Nie daj sobie psuć krwi. My się bardzo zanieczyszczamy. Zanieczyszczamy nieprzebaczeniem, złymi myślami. Zanieczyszczamy się tym, że nie puszczamy, nie puszczamy złości, że nie odrzucamy yy, jakiejś takiej goryczy w sobie i chodzimy tacy zanieczyszczeni. I chcemy jakby mieć dobre życie, chcemy dobrze żyć, ale jeżeli nosisz te wszystkie rzeczy w sobie, to ci się nie uda dobrego życia. Więc przebaczaj jak najszybciej. Jeżeli nawet ktoś wzbudza w tobie negatywne uczucia, staraj się je po prostu puścić, staraj się to wypuścić z siebie, staraj się nie brać tego do siebie, właśnie po to, żeby nie być takim zanieczyszczonym, żeby nie mieć takiej zepsutej krwi. I ludzie czasami naprawdę tak wielu punktów są w stanie upilnować w swoim życiu, ale tego na przykład, że ktoś jakąś krzywdę dla ciebie robi, albo że, że źle cię potraktował, to my bardzo długo to przeżywamy. Bardzo długo z tą złą myślą, taką wysłaną w naszym kierunku, z tym, że nas ktoś źle potraktował, bardzo długo chodzimy. Wypuść to z rąk. Ucz się wypuszczać to z rąk jak najszybciej. Chrześcijańsko powiedzielibyśmy, że ucz się szybko przebaczać. Bo kiedy zrobisz to, twoje życie nabierze innego blasku, innego sensu. Wielu ludzi, naprawdę wielu ludzi jest, ma zmarnowane życie przez to, że się ciągle przejmują tym, że ktoś się zachował, ktoś źle potraktował, ktoś źle spojrzał, ktoś nie żyje i nie funkcjonuje tak, jak, jak ja bym chciała. Wielu ludzi tak funkcjonuje. A żeby dobrze przeżyć życie i żeby nam udało się być szczęśliwym w życiu, to my potrzebujemy mieć niezepsutą krew, niezepsute myśli w sobie. Nie? Więc do czego was zachęcam? Do takiej szkoły, bo to nie jest rzecz, której nauczysz się szybko. To nie jest rzecz, którą nauczysz się tak akceptować. To na przykład, że cię nie lubią ludzie, albo że ciebie nie akceptują, albo że im się nie podoba to, w jaki sposób funkcjonujesz, jakie decyzje podejmujesz i w jaki sposób działasz w swoim życiu. Do tego się trzeba przyzwyczaić, że nie wszędzie spotkasz akceptację, nie wszędzie spotkasz takie błogosławieństwo do tego, co robisz. Wielu ludzi będzie krytykować to, co robisz, to w jaki sposób robisz, tak? Naucz się to przyjmować normalnie, a wtedy uda ci się dobrze przeżyć życie. Hasło dnia dzisiejszego. Nie daj sobie psuć krwi.